Robimy dzisiaj dłuższy odcinek z moim kolegą Błażejem FA. Możecie go też subskrybować. Mamy karty piłkarskie. I ogólnie Błażej chciał tą okupkę tą kart. O, jeszcze spadła. Tutaj te karty. I Błażej, one są twoje.
Okej.
No proszę. Jak widzicie, ja mam takie o karty. <laughs> No to se weź. Kurde, bo za chwilę mi karty spadną, ty. Ja tutaj je ustawię. U la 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 la. Modric. Nie pamiętam nazwy.
Kogo?
Tego. Nie pamiętam nazwy.
No to Orizola.
Kolejny Modric. Tylko już taki lepszy.
Gareth Bale, Isco, Nacho, Isco.
A Ronaldo? Mój? Pewnie w domu leży. No nie, mam jeszcze dużo kart. Może za chwilę przeniesiemy, ale no to za chwilkę. I będzie z tego też drugi odcinek. Może jutro od rana też będzie odcinek z unboxingu kart i z otwierania albumu. Ale to muszę się zastanowić. Ale może też dzisiaj będzie odcinek.
Musimy się zastanowić.
A dzisiaj może będzie odcinek jeszcze z chowanego, ale musicie pod tym odcinkiem zasubskrybować mój kanał. Jedna osoba tylko wystarczy, a jak nie, to tak i tak nagramy, bo będziemy mieli z tego fajną zabawę z moim kolegą. A piszcie, czy już macie basen, bo ja mam. Ale no to dawno się nie kąpałem. Ale ogólnie piszcie, czy chcecie też z rowerów odcinki. No dobra, to co robimy? Może pokażemy twoje karty, Błażej.
Nie wiem. No widzowie, ja na razie wkładam karty, ale tak to będziemy się wymieniać zaraz, tak?
A i piszcie pod jakimś shortem, jaką mam mieć nazwę na YouTubie.
No bo
Ja sobie szukam takiej po prostu, żeby widzowie to wybrali, a nie ja. Może jakaś to być śmieszna.
Mikołaj nie wie, jaką mieć nazwę.
No. Bo jak wymyślałem ten sportowy świrek, coś takiego, nie, to było głupie. Ale może...
I Pokémon piłka też.
No takie niefajne, ale... Ogólnie... Uuu, la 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 la, poczekaj. Ej, po niektórych kart nie wiedziałem, jakie tam są.
No tu są Koma.
Ty, szczerze, z tych klubów mi daj.
Daj mi z tego klubu w karty, bo ja potrzebuję.
Ale za darmo?
No ta, bo nie wiedziałem, jakie tam są karty.
No to no. Nie za darmo.
No. Dogadamy się po odcinku. To jest Benzema, dobrze ja widzę.
Ja ci powiem. Benzema, Rafa Varane, Isco i Gareth Bale.
No to dobrze, ja wiem, że Benzema. Ale ogólnie...
Ja znam wszystkich z Realu Madryt. Real Madryt najlepszy. Piszcie w komentarzu właśnie, jaki wasz jest najlepszy klub.
No właśnie.
Ulubiony klub.
No i najgorszy.
No.
Czyli piszcie hashtag ulubiony klub i piszcie nazwę tego klubu i hashtag nieulubiony klub i wpiszcie tą nazwę, co nie?
No.
No to ogólnie... No ja mieszkam, no może nie jakoś daleko od... Jak tego się nazywało?
Jedenastki? Boiska jedenastki.
Nie.
No właśnie.
No tak, będą odcinki też z piłki nożnej. Może dzisiaj jeszcze, ale to wątpię. No bo już jest bardzo ciemno.
No jest jasno, ale jest późna godzina.
No. Dokładnie jest, nie wiem, która. 23. O, lepiej teraz. No, teraz sobie włączyłem taką latarkę. 4 minuty odcinku, chłopie. Chodź, to wam pokażę. Nie wiem, co wam pokażę, szczerze mówiąc. A jak chcecie odcinki ze skuteru wodnego, to zrobię.
No siema. No siema.
Siema. O, pokażmy Błażeja w końcu karty. Od samego początku.
No to od samego początku.
Tutaj są też karty Pokemonów, nie?
Nie, poczekaj. No, ma album.
Ten album mu sprzedałem, widzieliście na moim shorcie.
No właśnie. I zaczynamy.
Zaczynamy, poczekaj, nie widać, nie widać. Przesuń paluszka, 1000 KP, kodzik. Kodzik.
Neuer.
Vinicius. <laughs>
Vinicius.
Dobra, tutaj co mamy?
De Paul.
Takiego o. Żebyście dobrze widzieli. Takiego. O. Żebyście dobrze widzieli. Takiego o. I 100 milionów, znaczy 150 tysięcy.
No i tutaj.
Przechodzić dalej. No.
A tutaj?
Kodzik. Nowy kodzik.
Nieużywane w ogóle kodziki.
Energii.
Jak chcecie, to na moim kanale będę robił konkurs na kodzik.
Energia. Musicie... O, Messi, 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 Arkano Messi! I gol!
Musicie najpierw mnie subskrybować, to właśnie zrobię konkurs na kod. Na dwa.
Wbijcie u Błażeja 100 subskrypcji, to zrobi kod na tego Messiego.
A już brakuje, no prawie 20. 23 dokładnie.
Robisz na 200 subskrypcji tego Messiego?
Robisz? No tamtego konkurs, no tamtego Messiego.
No dobra, mogę na 200 subskrypcji robię konkurs na Messiego.
Dobra, robi to. I to nie jest kłamstwo. To jest wszystko prawda.
Ale musicie wbić 200 subskrypcji.
A jak chcecie konkurs na dwa kodziki, to stówka. Robię je. O kuźwa, ile to ma mocy. A jak ogólnie nie lubicie kart Pokémon i piłkarskich, to piszcie, czy będziecie... Uboże, jest nowy odcinek już na kanale, taki dłuższy. Jakieś tam chyba, ile to było? 2 minuty coś?
Nie, 6 minut.
No to 6 minut, a już mam 7 minut. No. Ej, skąd go masz? Ukradłeś mi?
Nie.
Ej, ja go wczoraj miałem.
No, taka jest, nie wiem skąd.
To nara, widzowie, nara.